Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Terra Zone. Dzisiaj posprzątam i zaaranżuję pojemnik dla mojej, dla jednego z moich większych ptaszników. Intro, zaczynamy, zapraszam. Także tu mieszka moja samica Nandu. Dokładnie to Nhandu coloratovillosus, którego którą kupiłem na giełdzie, którejś już nie pamiętam nawet. Wy, oj, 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 no właśnie. To jest największy problem, że ona jest taka agresywna trochę. Tu odłożę. Pająk siedzi, jak widzicie, tu. Trochę go spróbuję, albo nie. Potem to zrobię, żeby... Znaczy najpierw wezmę jakiś pojemnik, żeby przykryć, odłożyć na bok i wtedy zacznę wymieniać. Wezmę taki. Wczoraj w nim chyba skorpiona przekładałem. Także... Jup. Okej, pająk jest. Teraz pokrywka idzie od dołu. Pierwszy raz, szczerze widzowie, pierwszy raz to robię. W sensie pierwszy raz przykładam takiego dużego ptasznika. Nigdy tego nie robiłem. Zawsze się bałem trochę. A teraz, jak widzicie, się udało. Pająk siedzi tu. Widzicie, nawet całkiem spory jest w porównaniu do mojej ręki. Oj, o, taki. Także pajączek sobie tutaj siedzi. Ja go odłożę teraz na bok i zabieram się za aranżowanie. Ok, ten torf, co ma tutaj, on jest w miarę wilgotny jeszcze. Poza tym nie mam tak dużo torfu, żeby wymieniać cały, także tutaj ten zostawię i wsypię sporo nowego, bo ten pająk lubi kopać, o czym się już przekonałem, ponieważ zrobiłem mu taką kiedyś kryjówkę jej, ale tak ją rozkopała, że w sumie to prawie nic z tego nie wyszło. Ok. Myślę, że raczej tamtą tubę, co miała. Gdzieś tutaj na środku. Trochę jeszcze torfu dosypię. Znaczy nie na środku, tylko tutaj w rogu, tam gdzie miała. Spróbuję jakoś ładnie ułożyć.
Okej, jak widzicie, jest już. Teraz prób-, teraz poszukam jakichś elementów wystroju, żeby ładnie wyglądało. Okej, a więc do wystrojenia tego użyję trochę mchu torfowca. Tak posypię. Takie dwa kamyczki, również z gór przywiezione. Tu i tu. Trochę takiej posypki. Niestety chrob-, chrobotek mi się skończył. Także nic tu zielonego nie będzie. A i trochę takiej maty jakby, o, coś takiego. To zamiast, to będzie zamiast zielonego. Niech sobie tam wykorzysta do swojej norki. A w sumie dam trochę jeszcze takiego porosta, porostów, trochę sypnę. Też je ym, kupiłem kiedyś, już nie, nie pamiętam, nie pamiętam kiedy. Tu dam tu, tu trochę. Tutaj, dobra. I w sumie jeszcze dam miseczkę z wodą, żeby nie korzysta jakoś bardzo, ale czasem coś tam napije się z tej miseczki. Dobra, to będzie misa, miseczkę. Potem mm, naleję tam wody. I w sumie jeszcze dam miseczkę z wodą, żeby nie korzysta jakoś bardzo, ale czasem coś tam napije się z tej miseczki. Dobra, to będzie misa, miseczkę. Potem mm, naleję tam wody. Okej, to teraz ocencie, jak wam się podoba. Porównajcie sobie tamto, co było i to, co jest teraz. Mi tak osiem na dziesięć mniej więcej. Piszcie też swoją ocenę w komentarzach. Ok, teraz trochę inny kadr, żeby było mi łatwiej puszczać tego pajączka. Także robię tak. Tak. Widać? Widać? No rusz się. No, tu jest twój nowy domek. O, chyba się podoba.
Oj, widzowie, jest trochę przypał, ponieważ spadł mi telefon i mikrofon. Znaczy to do telefonu się zepsuło, także odcinków z mikrofonem chyba teraz nie będzie, także będę mówił trochę głośniej. A tak wracając, to terrarium pojemnik taki z pajączkiem. Także piszcie swoją ocenę w komentarzu. No okej, to tyle w dzisiejszym odcinku. No cóż, mikrofon pękł, znaczy do telefonu pękło. Albo będzie bez mikrofonu, albo zamówię nowe życie. A tak wracając, ocencie koment- yy, w komentarzach i pamiętajcie, zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz. To tyle, nara.